Piąty Międzynarodowy Szczyt Klimatyczny to okazja do tego, żeby rozmawiać o wyzwaniach, jakie czekają między innymi pracodawców, czekają także nas wszystkich jako społeczeństwo. To teraz trochę o pracodawcach i o nowych pomysłach, które się pojawiają. Ze mną na gorących krzesłach Rafał Dutkiewicz, prezes Zarządu Pracodawców R P. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie na szczyt. My jako pracodawcy R P, najstarsza i największa organizacja pracodawców, bardzo się czujemy współodpowiedzialni za sprawy klimatyczne.
Bo jako pracodawcy trochę do powiedzenia tutaj macie w tej kwestii, to na pewno, ale powiedzmy o tym, o czym Pan przed sekundą mówił na rozpoczynającym się pierwszym dzisiaj panelu. Mówił Pan między innymi o indeksie dekarbonizacji. Co to, to jest ten indeks i jak będzie praca wyglądała nad tym indeksem?
Ciech, który jest inicjatorem prac związanych z tym indeksem, Ciech, który od czerwca będzie nosił bardzo piękną nazwę Kemetica, po pierwsze zaprosił do współpracy Fundację Instrat, wyspecjalizowaną w kwestiach związanych ze zrównoważoną energią, zmianami klimatycznymi, no i nas. I chodzi o to, żebyśmy wprowadzili na rynek indeks dekarbonizacji trochę podobny do subiektywnego indeksu P M I, mierzącego nastroje w przedsiębiorstwach. W naszym wypadku będziemy w sposób subiektywny, ale sprofesjonalizowany prosić przedsiębiorstwa, aby, przepraszam, będziemy prosić przedsiębiorstwa, aby w sposób subiektywny, ale właśnie sprofesjonalizowany oceniały poziom swojej dekarbonizacji, a głównie rzecz biorąc postępy w ramach tego, tego procesu.
I to będzie dotyczyło małych, średnich przedsiębiorstw, dużych?
To będzie dotyczyć, docelowo chcielibyśmy, to powiem tak już z zbyt wielkim zadęciem, chcielibyśmy, żeby wszystkich dotyczyło, ale będziemy się zwracali zarówno do małych, średnich, jak i dużych, jak i dużych przedsiębiorstw. Będziemy oczywiście pokazywali w poszczególnych obszarach, jak to, jak to wygląda. Jesteśmy po pilotażu. W tym pilotażu kilkadziesiąt firm wzięło udział i bardzo chętnie reagowały. Teraz powolutku będziemy wprowadzali i rozpędzali ten proces. Chcemy, żeby w każdej firmie, z którą będziemy w kontakcie, była osoba odpowiedzialna i niezmieniająca się osoba odpowiedzialna za to, aby z nami w korespondencji odpowiadać na, na pytania przygotowywane przez, przez Fundację Instrat.
Ten proces dekarbonizacji, na czym on polegać? Może tak w praktyce, byśmy mieli powiedzieć właśnie o przedsiębiorcach, których Państwo, tak jak Pan powiedział, będziecie pytać też o to, jak to u nich to wygląda.
No, bardzo ważne dla życia naszej planety jest to, jak, jak duży ślad węglowy pozostawia, pozostawia gospodarka. Ten ślad węglowy jest związany ze wszystkimi elementami życia i prowadzenia działalności, działalności gospodarczej. Idzie także ostatecznie o to, żeby cywilizacja potrafiła znacząco i skutecznie odchodzić od paliw, od paliw kopalnych.
E S G wprowadza pewne normy i sposoby raportowania. My chcemy pokazywać, jak w tle związanym z systemami raportowania E S G, jak my się w tym czujemy, jak sami oceniamy własne postępy, czy chcemy czynić te postępy, czy jest to dla nas w sensie gospodarczym i społecznym istotne.
Ja na początku powiedziałam, że jako pracodawcy jesteście częścią, ważną częścią tego procesu transformacji, która przecież już tak na naszych oczach się dzieje. To jak jest właśnie Pana okiem tego, tej osoby, która to widzi z tej innej perspektywy, z naszą tą transformacją? Czy firmy rzeczywiście przystąpiły? W jakim, w jakim punkcie tej transformacji jesteśmy, jeżeli chodzi właśnie o pracodawców?
Zacznijmy od tego, że cały rozwój cywilizacyjny i powiedziałbym pewne niezwykle istotne przemiany społeczne, które się dokonywały na świecie, były związane z postępem przemysłowym, z, z wykorzystywaniem energii fizycznej, która to energia do dzisiaj jest głównie związana z paliwami, z polawi, z paliwami kopalnymi. Efekt, oprócz znakomitych efektów, czyli związanych z tym, że, że znacząca część ludzkości została wyprowadzana ze stanu ubóstwa i tak dalej, i tak dalej, więc oprócz znakomitych efektów jest ten jeszcze dodatkowy efekt klimatyczny, co do którego istnienia przed stoma laty w ogóle nie wiedzieliśmy, że tak, że tak jest. I teraz powiedziałbym, Europa z dużym entuzjazmem weszła w kwestie dotyczące Zielonego Ładu. Potem się okazało, że są pewne komplikacje. Te komplikacje wynikały już to z pandemii, już to z sytuacji wojennej dotykającej w bardzo bolesny sposób Ukrainy, już to z nadmiernych regulacji, prawda, przeciwko którym protestują, protestują rolnicy. Czyli ja powiedziałbym, że wahadło wychyliło się bardzo mocno. Teraz trzeba troszkę skorygować, skorygować poziom wychylenia wahadła, ale tak, żeby pozostać w rytmie i żeby zostawić ziemię dla naszych dzieci, wnuków i prawnuków, ziemię, którą będzie, z której będzie można korzystać.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Państwa zachęcam do tego, żeby śledzić nasze rozmowy właśnie tu na Gorących Krzesłach i panele, które się odbywają w ramach właśnie szczytu.
To ja dziękuję.
A Państwa i moim gościem był pan Rafał Dutkiewicz, prezes Zarządu Pracodawców R P. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.